Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. W tym odcinku zapraszam Was na relację z październikowego wyjazdu na prawy brzeg Wisły, na obszar dawnej Pomezanii. Pokażę Wam zespół zamkowo-katedralny w Kwidzynie, gdzie kilkanaście lat temu dokonano jednego z największych odkryć archeologicznych w Europie ostatnich lat. A następnie udam się na miejsce styku trzech rzek, gdzie znajdował się Zantyr, gród będący pierwowzorem Kortumowa, miejsca, w którym pan samochodzik odnalazł skarb templariuszy. A zatem ruszajmy. Kociewie opuszczam rano, gdy jest jeszcze chłodno. Przez całą drogę do Kwidzyna, pierwszego miejsca na mojej trasie, zimno dawało się trochę we znaki, a poranne promienie słońca nie dawały jeszcze takiego ciepła, aby móc się czuć w pełni komfortowo. Na szczęście droga nie zajęła mi dużo czasu i po godzinie zaparkowałem motocykl na parkingu przed kwidzyńską katedrą. Kwidzyn został wzniesiony nad brzegiem Wisły w tysiąc dwieście trzydziestym trzecim roku przez zakon krzyżacki. Dziesięć lat później miasto zostało zburzone w trakcie walk prusko-krzyżackich. Miasto odbudowano, przenosząc je na wysoki brzeg Pradoliny, tam gdzie znajduje się ono obecnie. Z biegiem lat zmieniono także nazwę osady na Marienwerder, co w tłumaczeniu z języka niemieckiego oznacza Ostrów Maryi. Historia samej katedry sięga zaś tysiąc dwieście osiemdziesiątego piątego roku, kiedy do rangi katedry podniesiono pierwszy parafialny kościół w Kwidzynie. Obecny kościół świętego Jana Ewangelisty był budowany od około tysiąc trzysta dwudziestego piątego roku jako katedra diecezji pomezańskiej. Budowę ukończono w drugiej połowie czternastego wieku. Katedra od początku stanowiła jeden kompleks budynków w połączeniu z warownym zamkiem kapituły pomezańskiej.
Was z tym, że kilkaset lat temu dobrych, już w czternastym wieku.
Zwiedzanie katedry zaczyna się od miejsca, na którym szczególnie mi zależało. W dwa tysiące siódmym roku pod podłogą prezbiterium odkryto spoczywające w sosnowych trumnach szczątki najwyższych dostojników zakonu krzyżackiego. Pierwszy z nich to Werner von Olsen, wielki mistrz w latach tysiąc trzysta dwadzieścia cztery do tysiąc trzysta trzydzieści.
Drugim jest Ludwik König von Watzau, panujący w latach tysiąc trzysta czterdzieści dwa do czterdzieści pięć. Trzecim wielkim mistrzem spoczywającym w krypcie jest Henryk von Plauen, panujący w latach tysiąc czterysta dziesięć do tysiąc czterysta trzynaście, znany z dowodzenia obroną zamku malborskiego po bitwie pod Grunwaldem. Odkrycie ich grobów okrzyknięto jednym z największych odkryć archeologicznych ostatnich lat w Europie.
Również kapituła, czyli rozdzielał się administracji biskup.
W kolejnym pomieszczeniu przedstawiono postać średniowiecznej rekluzy, błogosławionej Doroty z Mątowów. Według przekazów historycznych miała ona dać się zamurować w przylegającym do prezbiterium pomieszczeniu, w którym były tylko trzy okna, stół, krzesło i łóżko. Tak miała spędzić ostatnie lata swojego życia. Dalsze zwiedzanie obejmuje prezbiterium znajdujące się za ołtarzem głównym. Prowadzą do niego schody znajdujące się po obu stronach ołtarza. Kiedyś część ta stanowiła odrębny kościół, gdy korpus główny katedry był jeszcze w budowie. W późniejszym okresie zbierała się tam kapituła. Na początku szesnastego wieku powstały zachowane do dziś malowidła ścienne, przedstawiające siedemnastu biskupów pomezańskich i trzech wielkich mistrzów krzyżackich. W latach tysiąc pięćset dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu Prusy książęce przeszły na protestantyzm, a diecezja pomezańska uległa likwidacji. Katedra została podzielona. Korpus główny przewidziany był do modlitwy dla gminy niemieckiej protestanckiej, a prezbiterium dla gminy polskiej. Obok prezbiterium znajduje się przylegająca do katedry kaplica mauzoleum, w której znajduje się grób Otto Friedricha von den Grobena oraz jego trzech żon. Von den Groben był osiemnastowiecznym podróżnikiem i kolonizatorem, który założył pierwsze niemieckie osady w Ganie. Cała katedra ma dość surowy wygląd wnętrza, co z pewnością wynika z kilku wieków protestantyzmu w Kwidzynie. Z tego okresu pochodzą między innymi dwa konfesjonały protestanckie, znajdujące się po zachodniej stronie.
Później się to
Zasiadali w nich kapłani, którzy udzielali pokutnikom z tego miejsca rozgrzeszenia.
w tym pomieszczeniach z tego kościoła. Po wojnie jeszcze dewastacja postępowała, zarządzali którymś kapłani, położono nową kaplicę Oni to prawdopodobnie potrzebowali pomocy w budowie. Tylko że
Wnętrze kościoła zdobią także gotyckie malowidła ścienne, ciągnące się przez całą długość katedry w obu nawach bocznych. Można na nich dostrzec liczne postacie świętych.
Pieśń. Dobre dwieście lat temu rozebrano dwa, sprzylega, dwa skrzydła zamkowe, w tym to przylegające do katedry. Ono jakby w tym przejście straciło rację bytu, zostało zlikwidowane.
Po wyjściu z katedry udaję się do przylegającego obok zamku, który był siedzibą kapituły pomezańskiej. Tego dnia zwiedzanie z audioprzewodnikiem było darmowe. Obecnie istniejący zamek jest drugim w kolejności chronologicznej. Pierwszy, zwany Zamkiem Biskupim lub Starym Zameczkiem, zbudowany został przez Krzyżaków. Zamek ten zlokalizowano najprawdopodobniej w miejscu wcześniejszego pruskiego grodu Kwedis. Budowę obecnego zamku rozpoczęto w pierwszej połowie czternastego wieku. Pierwotnie zamek stanowił samodzielne założenie. Dopiero wtórnie został połączony z katedrą, a jego najwyższą wieżę przekształcono w dzwonnicę. Na przestrzeni dziejów zamek był wielokrotnie przebudowywany. W zależności od różnych czynników był rozbudowywany i częściowo rozbierany. W zamku jest wiele wystaw opowiadających o historii Pomezanii, plemion ją zamieszkujących, faunie i florze Doliny Dolnej Wisły. Z ciekawszych eksponatów można tu obejrzeć ząb mamuta, czaszkę tura oraz jajo dinozaura. Są tu także okresowe wystawy poświęcone lokalnej sztuce współczesnej, jak chociażby wystawa dotycząca artystycznej produkcji szkła.
Charakterystycznym elementem zamku jest największa na terenie państwa krzyżackiego wieża sanitarno-obronna, Gdanisko, usytuowana w odległości pięćdziesięciu pięciu metrów od zachodniego skrzydła zamku na najniższych tarasach Doliny Wiślanej. Gdanisko jest połączone z głównym korpusem zamku najdłuższym na świecie gankiem, wspartym na pięciu wysokich arkadach o wysokości kilkunastu metrów. Od północy znajduje się wieża studzienna połączona dwiema arkadami, z zamkiem potocznie nazywana Małym Gdaniskiem. Na dziedzińcu zamku, na tarasie widokowym wychodzącym w stronę Wisły, ustawiono dwie ciężkie francuskie armaty z tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego i sześćdziesiątego trzeciego roku, wyprodukowane w belgijskim Liège. Zostały one zdobyte w trakcie wojny francusko-pruskiej. Wyeksponowano je w mieście jako symbol pruskiej przewagi militarnej. Szczęśliwie przetrwały do dziś. Opuszczam Kwidzyn, przejeżdżając jeszcze raz pod Gdaniskiem. Następnie drogą wojewódzką pięćset osiemnaście kieruję się na północ. Droga ta malowniczo wije się wzdłuż rzeki Liwy. Kierując się na północ, dojeżdżam do drogi wojewódzkiej sześćset pięć, która ciągnie się wzdłuż wałów Wisły. Na parę kilometrów przed wsią Biała Góra zatrzymuję się przy jednym z punktów widokowych. Uznałem, że jest to doskonałe miejsce na odpoczynek i zrobienie sobie szybkiego, ciepłego posiłku. Widok na Wisłę zrobił na mnie niemałe wrażenie.
Biała Góra to miejsce, które odwiedziłem już kilka razy. Opowiadałem o tym miejscu w relacji sprzed dwóch lat, gdy jeszcze na Suzuki G N sto dwadzieścia pięć udałem się na Żuławy Wiślane i wracając odwiedziłem właśnie to miejsce. To tu, na styku trzech rzek, Wisły, Liwy i Nogatu, znajduje się system dziewiętnastowiecznych śluz. Ale mój przyjazd w to miejsce tym razem wynikał z innego powodu. W okresie wczesnego średniowiecza na terenie Białej Góry lub w jej okolicach stał gród Zantyr. Od tysiąc dwieście szesnastego roku był on stolicą i ośrodkiem diecezji biskupa misyjnego Chrystiana z Oliwy. W następnych kilkudziesięciu latach gród przechodził z rąk do rąk. Na przemian rządzili nim krzyżacy i książęta pomorscy. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku w Zantyrze pojawił się komtur krzyżacki Coelho. trzydzieści lat później komturia została przeniesiona do nowo wybudowanego Malborka. Latem tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku w trakcie wojny trzynastoletniej o gród toczyły się walki. W ich efekcie krzyżacy uciekli do pobliskiego Kwidzyna, zaś oddziały polskie spaliły inkastelizowany kościół. Po latach nazwa Zantyr zniknęła z map. Ostatni raz została ona użyta w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku na mapie Prus Książęcych Kaspara Haneberga. Dziś po Zantyrze i kościele nie ma ani śladu. Obszar dawnego grodu zalegają lasy i piaski, a dokładna lokalizacja po dziś dzień nie została określona. Gród w Zantyrze, pierwsza siedziba komtura krzyżackiego, stał się inspiracją dla Zbigniewa Nienackiego. Wykorzystując część historii grodu, stworzył on na potrzeby powieści Pan Samochodzik i Templariusze fikcyjną miejscowość Kortumowo, pierwszą stolicę zakonu nad Wisłą, gdzie ukryto skarb templariuszy.
Nie udał im się.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Czas wracać do domu. W planach na ten wyjazd miałem jeszcze odwiedzenie Zamku Krzyżackiego w Sztumie, ale niestety zamykany jest on dość wcześnie, bo już o godzinie czternastej. Będę musiał to przełożyć prawdopodobnie już na przyszły rok. Niemniej wyjazd uważam za udany, chociaż tym razem więcej było zwiedzania niż samego jeżdżenia. Z tego miejsca dziękuję Wam za Waszą obecność i coraz liczniejsze subskrypcje.
The night, wanna dance to
Jeżeli spodobał Wam się ten film, dajcie proszę łapkę w górę i zostawcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie pozostać tu na dłużej, subskrybujcie kanał. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.